Wiele gorących i otwartych serc przyłączyło się do Wielkiego Świątecznego Grania w Łasku. Jak co roku Łaski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zorganizował finał w Łaskim Domu Kultury. Przybyły tłumy, a sala widowiskowa i hol budynku dosłownie pękały w szwach. Czy łaskowianie mają wielkie serca i czy w ogóle wspierają akcję?
Oczywiście, że tak. To jest wydarzenie, które co roku do nas przyciąga naprawdę, naprawdę tłumy. Tak sobie dzisiaj z poziomu reżyserki oglądam to wszystko i mam wrażenie, że Dom Kultury jest zdecydowanie za mały. Musimy albo dobudować piętro, albo nie wiem, co zrobić, żebyśmy mogli się wszyscy pomieścić. Tak, faktycznie jest ogromne zaangażowanie, dopisało jeszcze więcej ludzi, niż się spodziewaliśmy. Serducha mają pootwierane, doskonale się bawią i o to w tym wszystkim chodzi.
No to ja zapytam się o te licytacje. Jak te licytacje idą?
Myślę, że licytacje idą bardzo fajnie. Najdroższa rzecz w tym momencie około 1000 zł, nieco ponad.
I co to było?
Jeżeli dobrze pamiętam, to voucher na naukę języka angielskiego u Marty Figury Wasilewskiej. Także fajnie, że się szkolimy, fajnie się uczymy, super. Do tego bardzo dużo voucherów takich, powiedzmy, na gastronomię, na jakieś usługi. Bardzo fajnie, jeżeli dobrze pamiętam, około 500 zł albo nieco więcej na wizytę w Łaskiej Żandarmerii. Panowie z Żandarmerii Wojskowej przyjechali samodzielnie, licytowali, także super, fantastycznie, że się pojawili. No i cieszę się, że zaczynamy w ten sposób troszkę działać.
Licytacje na scenie zakończą się już niedługo, ale te licytacje na Allegro jeszcze będą chwilę trwały.
Tak, to prawda, faktycznie z roku na rok mamy coraz więcej przedmiotów od Łaskowian. Jeżeli dobrze pamiętam, w ubiegłorocznym jubileuszu to było około 191 pozycji na naszej liście, teraz mamy grubo ponad 200. Także jest tego coraz więcej. Pada pytanie, czy wy jesteście w stanie to wszystko zlicytować ze sceny, no bo jakby nie oszukamy czasu i tak dalej. Tak, faktycznie nie jest to łatwe, więc tu wielka zasługa dla Łaskowian, że jakby nadają tempa tej licytacji, jesteśmy w stanie fajnie podziałać. To raz, a dwa, że możemy w ten sposób jeszcze poprzez Allegro przedłużyć tą akcję, to znaczy wszystkie przedmioty, które z jakichś względów albo po prostu nie zdążymy, bo jakby tak po prostu jest, to jest żywa impreza i o tym opowiadamy, że jeżeli czegoś nie zdążymy, to to wszystko wrzucamy na Allegro. Allegro działa do 10 lutego, także spokojnie, drodzy darczyńcy, nic się u nas nie marnuje, działamy dalej.
Mówiąc o podsumowaniu niedzieli, czy wydarzyło się coś nieprzewidzianego, coś takiego nieprzyjemnego podczas tego dnia?
Na razie nie, żadne takie sygnały do mnie nie docierają. To jest zawsze impreza o takim bardzo ciepło odbierana przez społeczność. Ja ze swojej strony nie zauważyłem żadnych takich dziwnych rzeczy, więc w Łasku spokojnie i bardzo fajnie tego się trzymajmy. Najważniejsze, żeby po prostu robić rzeczy i tyle, tak?
Tegoroczny finał wsparli m.in. strażacy, którzy tłumaczyli zasady udzielania pierwszej pomocy.
Byli też harcerze z loterią fantową. A panie z kół gospodyń wiejskich przygotowały ciepłe posiłki i ciasta. Zespół Suchy Pion zakończył wieczór koncertem finałowym, a wcześniej na scenie można było podziwiać występy artystyczne grup działających przy Łaskim Domu Kultury.